No, teraz jest wybuch wojny Niemców ze Związkiem Radzieckim, atak. Z tym, że ja muszę powiedzieć, że ja na przykład wiedziałem o tym wcześniej, bo te wiadomości o skoncentrowaniu wojsk niemieckich, one były powszechnie znane. To, że Związek Radziecki nie był przygotowany do obrony, to jest coś zupełnie niezwykłego, no ale to jest inna historia. No i teraz ruszają. No więc, no oczywiście to jest coś pozytywnego dla nas, dlatego że Związek Radziecki jest potwornym zagrożeniem, już wszystko wiemy. Ja skończyłem ostatecznie Wawelberga, zrobiłem dyplom, także jestem inżynierem budowy maszyn elektrotechniki, ale już na drugim roku uświadomiłem sobie, że to mi nie odpowiada. No i w ten czas zdecydowałem iść na podziemne prawo. Studiuję prawo, mam tam w ten czas, razem studiowałem z Olgierdem Budrewiczem. Był bardzo aktywny, on potem był w Wachlarzu Żoliborskim batalionie. Powoli zbliża się armia radziecka coraz bliżej. Już mamy tę świadomość. Tu jest, no jest jeszcze październik 43 rok, to jest straszna historia, dlatego że pierwsze publiczne egzekucje. No, zamach na Kuczerę, pogrzeb Kuczery przez Krasińskiego idzie i nie wolno, okna muszą być zamknięte i nie wolno w ogóle wychylać przez okno. Także nawet mój sąsiad tam się pokazał w oknie, to stała taka grupa tych karabinów maszynowych, jego tam zaczęli strzelać. No i teraz rozpoczynają się już 43 te pierwsze egzekucje i cała seria obstawiania dzielnicy. No i tu ja mam dwie takie sytuacje zupełnie niezwykłe. Mianowicie pierwsza to jeszcze za czasów, ja byłem jeszcze u Wawelberga, Andrzej Wojnar, Jurek Lapicki i Tadek Wróbel, trzech i ja czwarty. Ja mówię, chodźcie do mnie, dlatego że to był czwartek. Dzisiaj u mnie jest już biuletyn informacyjny, sobie poczytacie, prawda? No i przyszliśmy, matki mojej już nie było, no i my siadamy, dwa czy trzy egzemplarze, siadamy na kanapie i czytamy. No i w pewnym momencie mówi ten jeden Tadek Wróbel, mówi, no tak, teraz jakby teraz Gestapo tutaj przyszło, my nas czterech, to leżymy. Ja mówię, tak, ale nie, po co mam przyjść? No i sobie tam czytamy, kawa rozdziela się, tam było złożone 3 po 6 kartek. No i w pewnym momencie taki bardzo intensywny dzwonek i bicie w drzwi. Ja mówię, słuchajcie, Gestapo, chowajcie. <laughs> No i ja wychodzę. Teraz wychodzę korytarzem, otwieram drzwi, Hände hoch.
Dwóch po cywilnemu z pistoletami, więc ja ręce do góry i cofam się. I oni, koledzy moi, widzą otwarte drzwi, że ja cofam się z rękoma do góry. No i oni wchodzą, ci trzej, Hände hoch, od razu tam. Więc ci podnoszę się ręce do góry, teraz patrzę, czy są te biuletyny. Widzę, że nigdzie nie ma. Trzymają nas. Co wy tu robicie? Ausweis. No więc podajemy swoje karty. To. Aha, to wy jesteście w szkole Maschinenbau Elektrotechnik. Teraz jest tam godzina 11. Czemu nie jesteście w szkole? My dlatego, że byliśmy na pierwszym wykładzie, profesor zachorował, tośmy przyszli. Co wy tu robicie? No przyszliśmy, mamy zamiar właśnie grać w karty, bo to czwórka, jesteśmy brydżyści, więc to. A gdzie karty? Ja mówię, no karty tam są w drugim pokoju, a myśmy dopiero przyszli, także. No więc jeden zostaje, drugi idzie, obchodzi tak. No i do siebie mówią, mówię, no to co? No to bierzemy ich. No i w tym momencie jeden z moich kolegów, co potem bardzo dzielnie zginął, mówi, ein Moment, bitte, ich habe Ausweis. Wyjmuje, pokazuje. A on mówi, aha, to ty jesteś członkiem Patriotycznego Związku Białorusinów. Była taka organizacja Rosjan, białych i Białorusinów. Mówi, tak, no my jesteśmy szalenie zaskoczeni, to jest nasz kolega, my nie wiedzieliśmy o tym. Dobrze, to mówi, to ja z tego sprawdzę. Telefon miałem taki na ścianie, dzwoni. Słuchaj, tutaj numer taki i taki, imię, nazwisko takie, czy sprawdźcie, czy to tam Białorusin, Białorusin. Tak, w porządku, no dobrze, w porządku. No to zwracam, mówię, wychodzę. No jeśli mówimy, Jurek, no uratowałeś nas. A on mówi tak. No, ojciec jego był kapitanem we flaku. Matka, mówi, mnie i siostrę, mówi, sama zapisała się, no ratujemy. W czasie powstania dostał rany w kolano i umarł. Dla nas to był taki szok. No, później on do mnie przyszedł, mówi, że on by chciał jednak walczyć, także ja go skierowałem do Zygmunta Kaweckiego, przy mnie złożył przysięgę. Był żołnierzem Armii Krajowej. Mówię, ja was uratowałem. Okazuje się potem, że oni pomylili adres. No i teraz drugi raz, to już jest 44 rok. Ja mam w ten czas, przychodzę do domu z wykładu nauki o broni i mam karabin z ucięto lufą i z ucięto kolbą, tylko sam kawałek zamek do nauki. I mam skrypt minerki, materiały wybuchowe. No oczywiście nie powinienem zabierać tego do domu, no ale się sobie tak wieczorem przyszedłem, no to tak zostawiłem i mieszkałem na Krasińskiego. Ulica szła tuż pod domem i słychać było zawsze samochody jechały, potem zwalniały, skręcali na prawo i w dół. Już w ten czas był ten kawałek Wisłostrady. I ja się budzę, godzina tak przed piątą i słyszę, że samochód jedzie i zatrzymuje się. Okna były zasłonięte czarnym papierem, więc ja tak zerknąłem, patrzę, A po drugiej stronie ulicy, przy parku, już stanowiska karabinów maszynowych lotnicy. No więc ja <laughs> śmiesznie w ten czas nie nosiłem piżamy, tylko koszulę, takie, długa koszula. Więc ja chwytam ten karabin i ten skrypt, no i wyskakuję na klatkę schodową, otwierają się drzwi, pani Slomczyńska, ona otwiera drzwi, mówi: Niemcy. Ja mówię, proszę pani, strych czy piwnica? On mówi, chyba piwnica. Zbiegam z trzeciego piętra, piwnica jest pełna węgla. No więc ja czym prędzej troszkę tam odgarnąłem, tam pod to przysypałem tym węglem, wyskoczyłem na klatkę, szybko biegnę, jak już byłem na trzecim piętrze, już oni na parterze wchodzili. No więc czym prędzej raz potem ręce umyłem i leżę w łóżku, prawda, no i opęd. No i od razu matka otwiera, oni wchodzą, ja leżę, to od razu Hände hoch, no więc ja wychodzę w tej koszuli, teraz z rękoma tam stoję, popatrzyli tak, że tam nic nie ma, ubieraj się, no więc ja czym prędzej się tam ubieram. No i z matką obchodzę całe mieszkanie, a jest oficer i ja, przy mnie jest taka duża, w moim pokoju była duża biblioteka, dużo było książek, bo mój ojciec prenumerował bibliotekę dzieł wyborowych, to była wspaniała była biblioteka. On otwiera drzwi, bierze sobie krzesło i tak książkę każdą bierze, przerzuca i rzuca. Szuka, no bo bardzo często biuletyny, gazetki były w tym chowane, ale odniosłem wrażenie, że on znał polski, bo no siedzi tak, ma tutaj kaburę z pistoletem. Ich było trzech i ten oficer. Potem oni wracają znowu z matką, mówią, że alles in Ordnung, wszystko w porządku. A on w ten czas mówi, a piwnicę macie? Mama mówi tak, no to klucz piwnicy, to mówi, idź im, pokaż piwnicę. No i teraz matka wychodzi z nimi, z tym kluczem do piwnicy. Ja myślę sobie, koniec. Znalezienie broni to jest i matka, i ja natychmiastowe. Nawet już nie zesłanie do obozu, tylko rozstrzelanie na miejscu. Broń to była koniec. I teraz tak, on siedzi ode mnie dwa kroki, ja siedzę, on trzyma książkę. Wyciągnę mu tego Waltera. Strzelę mu w głowę i mam wyjście na dach. I tam, prawda, ucieknę na Gasińskiego, mam szansę. No potem się sobie, no tak, oczywiście w ten czas aresztują wszystkich w domu. Ale biję się tak z myślami, co zrobić, bo mam świadomość, że koniec. I raptem słyszę, moja matka znała niemiecki. Otwarte drzwi na klatkę schodową, taki bardzo głośny głos po niemiecku mojej matki, taki wesoły, tego, tak jakby się śmiała, jakby. Myślę sobie, matka daje mi znać, że nie znaleźli nic. No oni wracają i mówią, alles in Ordnung. No i wstaje i wyszedł. Ja mówię, mamo, jak to? A moi, słuchaj, przyszli, węgiel, dozorcy. No Albinowski przyszedł, węgiel przysypać na drugą stronę. Jak on zaczął tak przysypywać, tak rzucał, był taki, że powiedział, nie, to już dosyć, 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 tam już nic nie ma, prawda, i poszli.
No więc szczęśliwie. Ale w sąsiedniej klatce, w kanapie znaleźli biuletyn. Całą rodzinę wzięli. Zginęli wszyscy. To była groźna, groźna sytuacja i takich sytuacji co rusz to jakieś kawałki miasta otaczali, przy czym wszędzie zawsze, głównie lotników. Lotnicy byli tą obstawą. To nikt nie wie, w ogóle stale się mówi, że nazi, nazi, Niemcy. Ile było to nazi w wojsku. No i teraz jak wygląda sytuacja i dlaczego ja osobiście uważam, że powstanie było nieuniknione. Bo tak, jest już 23, 24, lipiec 25, jest ucieczka Niemców. Niesamowita historia. Niemcy uciekają, jeden za drugim, samochody, kobiety, dzieci niemieckie. No i teraz wiadomość, że radio Kościuszko, Polacy, Armia Czerwona się zbliża do Warszawy, stawajcie do broni, pomożemy wam. No więc Rosjanie pomogą, no co to jest, dlaczego? No cóż, sytuacja jest jasna, do powstania musi dojść, bo tak. Aha, i okazuje się teraz ogłoszenie, że 100 tysięcy młodzieży tam między tam 16 a 60 rokiem życia ma się zgłosić. No więc dla nas to jest jasne, że jeśli się zgłosimy, no to już nie wrócimy. To jest zabezpieczenie się przed powstaniem. A nie wykonanie rozkazu, no to masakra. Przy czym już nie widać tych uciekających Niemców, już jest taki, zaczyna się robić pewien ład. Ale tok rozumowania jest taki, po pierwsze, myśmy cholernie czekali na wybuch powstania. 5 lat się do tego przygotowywaliśmy. Nastawienie psychiczne było jednolite, była tak upowszechniona nienawiść. Praktycznie nie było ani jednej osoby w Warszawie, która jakoś bezpośrednio czy pośrednio nie odczuła. Jednocześnie świadomość, że Armia Polska, bo jest tam Armia Polska pod dowództwem radzieckim idzie, że oni obiecują, że nam pomogą. No jak to przez radio nas wyzywają? No i wreszcie 1 sierpnia jestem na Chmielnej 28 u braci Skrubików, to był taki lokal konspiracyjny. O 9 mam tam się zgłosić. Przyjeżdżam i o 9 dokładnie wchodzi Lusia Natansonowna. Tak, i teraz to ciężko mi to powiedzieć. Staje na baczność i mówi, godzina W, 17. Ja mówię, dobrze, to jest godzina 9, to jeszcze na rowerze skoczę do domu pożegnać się z matką. No i wziąłem, bo miałem przygotowane długie buty i miałem mundur wojskowy mego kuzyna Leona Dzisztora, który zginął w Oświęcimiu.
No więc przyjeżdżam, matce mówię, matka już wie, też dostała zawiadomienie, ale matka mówi, słuchaj, zabrudzisz ten mundur, te buty, to jest 2 dni. Weźmiesz na defiladę po powstaniu. Ubierz się byle co, a buty weź. Jakieś takie do chodzenia. Mówię, dobrze, no ale ja mam tylko takie. A mamy masz buty proście te z łyżwami. Odkryć łyżwy. Koniec. No więc ja te buty nałożyłem, byle jaki ubiór, jakiś tam sweter na wszelki wypadek. No i pożegnałem się, rowerem pojechałem. No i teraz powstanie się rozpoczyna, więc jeszcze raz powtarzam tą tezę. Gdyby powstanie nie było zorganizowane, to powstanie wybuchłoby samoistnie. Bo ono się rozpoczęło samoistnie. Pierwsze na ulicy Suzina. W mieście rozpoczęło się na Mazowieckiej też już o 4:00. Gdyby teraz tak się bez rozkazu rozpoczęło tu na Żoliborzu, tu gdzieś tam, ja mam u siebie skład broni. No i czekając rozkazu, od razu z miejsca. Wszyscy obok mieszkają na Żoliborzu. Oni zaraz wiedzieli, że u mnie wszyscy przybiegli do mnie, myśmy rozdzielili tą broń, no i gdzie, no. A to byłaby zupełna tragedia, bo w ten czas byłoby cała Warszawa byłaby tak jak Wola, wymordowaliby wszystkich. Więc tutaj w gruncie rzeczy powstanie było grecką tragedią. I tak właśnie Aleksander Gieysztor napisał w 50. rocznicę powstania artykuł Grecka tragedia. Było nie do uniknięcia. Tego nikt, jak tutaj biorę udział w rozmaitych dyskusjach, nastawiam, że taka nonsensowna decyzja. To wszystko mówią ludzie, którzy nie żyli w tym okresie i nie byli w tym okresie z nami razem w Armii Krajowej. Nie zdają sobie sprawy, jakie było nastawienie psychiczne. To było nie do pomyślenia, żebyśmy nie rozpoczęli sami.